Zastanawiałem się, czy nagrywać cokolwiek o ostatnich tragicznych wydarzeniu w Poznaniu. No i początkowo nie chciałem nic nagrywać, ale coś tam o tym powiem. No więc ta sytuacja pokazuje, jak słabą i labilną psychikę mają niektórzy faceci. Jak nieuporządkowana emocjonalność potrafi doprowadzić do tragedii, do zniszczenia życia innej osobie i ostatecznie zniszczenia życia samemu sobie. No oczywiście wiadomo, o co chodzi. Tutaj nie chcę podawać konkretnych słów określających to wydarzenie, no bo nie chcę ryzykować jakichś usunięć nagrania czy ostrzeżeń i tego typu rzeczy. To też jest niestety efekt naszej kultury, która w obecnym kształcie bardzo promuje wszelako rozumiany dobrobyt kobiet, ich dobry wizerunek, ich dobre samopoczucie i wynosi je na piedestał. To z kolei powoduje, że tworzy się niezdrowy dystans między mężczyznami a kobietami i mężczyźni wierzą, że muszą bardziej się starać, bardziej zasłużyć, być bardziej godnym, bardziej wartościowym, aby kobieta zwróciła na nich uwagę, aby kobieta ich chciała i aby kobieta była wobec nich uczciwa i lojalna. Tego nie można wymusić na kobiecie. To się nigdy w życiu nie wydarzy. To jest podejście od złej strony. Jeśli ty chcesz gonić za kobietą i ją do czegokolwiek zmuszać, no to stary, no to jest przegrana sytuacja. No przegrasz z kretesem, to się nie uda. I wydarzenia w Poznaniu właśnie to pokazały, jakby fatalność tej sytuacji, totalną porażkę, frustrację i bezsilność. Zauważmy też, że kobiety są coraz bardziej znudzone tak zwanymi adoratorami. Poza tym mają ich na pęczku, mogą przebierać w nich bez końca. Codziennie ich skrzynki są zalewane setkami różnych wiadomości. One tym rzygają. One muszą to selekcjonować i większość tych wiadomości wyrzucać do kosza. Taka jest rzeczywistość, takie są realia. Teraz przywołam tutaj wizerunek pewnej znanej artystki i chciałbym, żebyście dobrze przyjrzeli się wyrazowi jej twarzy. Wyrazowi jej twarzy, bo to jest bardzo symptomatyczne w dzisiejszych czasach. Dokąd to zmierza i jaka jest kondycja usposobienia kobiet. Chodzi o artystkę, która się nazywa Billie Eilish. No i zwróćcie uwagę na jej wyraz twarzy, jaka to jest twarz zblazowana, znudzona, dekadencka i tak dalej. I teraz jej wzrok, jej wyraz twarzy w kontakcie z mężczyznami, z chłopakami wielokrotnie z pewnością powoduje, że ci chłopacy, ci faceci zastanawiają się, czy ona jest znudzona mną, czy to przeze mnie ona tak się czuje. To jest nieuniknione. Jeśli masz do kobiety podejście uległe, usłużne i stawiasz się niżej od niej, to patrząc na jej twarz, wpadasz w kompleksy. Twoje poczucie wartości momentalnie spada. I to jest, z moich obserwacji wynika, że ten wyraz twarzy, takiej właśnie znudzonej, królewny mocno zakorzenił się w świecie. On też dotarł do nas, patrząc na polskie dziewczyny, one też próbują być takie znudzone życiem. Ten wyraz twarzy jest, te oczy są takie ospałe, takie do połowy przymknięte. To jest rodzaj potwornej maniery, która ma oczywiście na celu podbić ego tym dziewczynom, tak? Spowodować, że one sprawiają wrażenie trudniej dostępnych, takich, o które trzeba bardziej się starać. No nic bardziej mylnego, no to są właśnie dziewczyny, które są, no niestety, no nie mają wiele do zaoferowania. Im zależy na zewnętrznej fasadzie, one po prostu grają, to jest rodzaj aktorstwa, bo doskonale wiedzą, że w środku no po prostu hula wiatr, a ich mózg jest wielkości orzeszka. Niemniej jednak wielu młodych chłopaków daje się na to nabrać, no i przeżywa miłosne rozterki, bo grymas na twarzy takiej dziewczyny jest w stanie, potrafi niejednego chłopaka ściąć z nóg i powodować, że zaczyna mocno powątpiewać w siebie, w swoją inteligencję, w swoje poczucie wartości, generalnie w swoją osobę. Kobiety będą grać, kobiety będą grać do końca tego świata. To jest ich narzędzie, to jest ich broń, to jest ich oręż. I im jestem starszy, tym widzę, jak to się zmienia z pokolenia na pokolenie. Te formy aktorskie są coraz bardziej zmanierowane, coraz bardziej perfidne, coraz bardziej wyniosłe, aroganckie i tak dalej. No i niestety, no młodzi chłopacy bardzo często nie nadążają za tym. Chcą sprostać, chcą nadążyć, głęboko wierząc, że muszą zasłużyć na uznanie dziewczyny, którą sobie wybrali, którą sobie upatrzyli, w której się zakochali i bez której nie wyobrażają sobie swojego życia. No i właśnie jeśli ktoś wierzy, że tak to działa, no to niestety to jest najprostsza droga do tragedii. Do tragedii, która właśnie wydarzyła się w Poznaniu.